Firma Omax Corporation zyskuje przewagę nad konkurencją, wykorzystując wszystkie dostępne narzędzia projektowe. SOLIDWORKS dwa tysiące dwadzieścia daje firmom nowe możliwości wykorzystania połączonego ekosystemu produktów. Łącznik trzy D Experience Platform Connector z SOLIDWORKS umożliwia korzystanie z istniejących lokalnych danych projektowych, zapewniając swobodną pracę. Łatwa obsługa. Wystarczy załadować pliki SOLIDWORKS na platformie trzy D Experience, a następnie korzystać z nich w wielu dostępnych aplikacjach, takich jak internetowe narzędzia do projektowania trzy D, xShape i XDesign. Aplikacja xShape na platformie trzy D Experience jest dostępna z poziomu przeglądarki internetowej. xShape daje zupełnie nowe możliwości projektowania. Użycie Subdivision Modeling sprawia, że koncepcja projektowa staje się bliższa konstrukcji. Twórz dowolne kształty, przesuwając i wprowadzając zmiany w projekcie za pomocą łatwych w obsłudze narzędzi. Gdy trzeba zmienić projekt, można przechodzić między różnymi aplikacjami do projektowania, pozostając w tym samym środowisku i korzystając z nowych, wydajnych narzędzi dostępnych w aplikacjach, na przykład XDesign. XDesign zawiera dobrze znane narzędzia do projektowania trzy D dostępne praktycznie z każdego miejsca za pośrednictwem przeglądarki internetowej po nawiązaniu połączenia z internetem. Dzięki łącznikowi trzy D Experience Platform Connector można również wyszukiwać i wstawiać projekty utworzone na platformie do istniejącego środowiska SOLIDWORKS. Daje to możliwość swobodnego wyboru odpowiednich narzędzi. SOLIDWORKS Manage dwa tysiące dwadzieścia zawiera dostosowywalne pulpity nawigacyjne i nowy interfejs internetowy, za pośrednictwem których można uzyskać dostęp do danych projektowych organizacji z poziomu przeglądarki internetowej, bez konieczności instalacji na poziomie lokalnym. Inżynierowie elektrycy korzystający z oprogramowania SOLIDWORKS P C B mogą teraz lepiej współpracować z resztą zespołu projektowego za pośrednictwem SOLIDWORKS P D M. W ramach pełnej integracji można zarządzać projektami płytek drukowanych w prosty, znany sposób, udzielając do nich dostępu całej organizacji. Przygotowanie złożonej dokumentacji technicznej często ma krytyczne znaczenie dla ostatecznej dostawy produktów. SOLIDWORKS Composer dwa tysiące dwadzieścia pozwala szybko tworzyć odpowiednie materiały końcowe za pośrednictwem nowych metod wykorzystania danych projektowych SOLIDWORKS, takich jak istniejące widoki rozstrzelone. Aby dowiedzieć się więcej na temat łączenia swojego ekosystemu projektowania z oprogramowaniem SOLIDWORKS dwa tysiące dwadzieścia, obejrzyj pozostałe filmy w tej witrynie internetowej i weź udział w premierze organizowanej przez lokalnego dystrybutora SOLIDWORKS.